Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać starego, poczciwego Junaka. Stary, no bo dosyć stary, 59 rok, poczciwy, bo nieremontowany, bez zamienników. Oprócz ulepszeń to jest zregenerowany iskrownik ETO z Warszawy, od Cylko. W takim stanie, jak widać. 59 rok, płytkie błotniki, silnik bez nadlewu, osłona łańcucha, płytka. Dosyć niski numer ramy, bo 0901 i jeszcze jedna cyfra. 59 rok. Tutaj coś tutaj się działo, bo jest wgniecone, tu jest spawana chorągiewka. Spróbujemy odpalić. Jezdny. Palący jezdny.